Autoradio. Premiery i nowości, aktualne przepisy, testy nowych aut, porady ekspertów, raporty drogowe. Autoradio.
Dzień dobry.
Dają.
Tylko proszę wszyscy pasy.
Wiem, wiem.
Dziecko też. Ale co pani robi?
No tak, no jak mam? Ona jest za mała, żeby w pasie.
Jak ja zahamuję, to pani dziecku żebra połamie.
Nie połamie żebra, bo tak córka z nią jeździ.
Nie będziemy tak jechać. Nie wolno tak jechać.
A jak pan chce zrobić?
A ma pan fotelik?
Ale ja mam, to moje dziecko? Ja mam mieć fotel.
No nie szkodzi.
Dziękuję.
Nam się śpieszy, bardzo proszę. Jak ja mam ją tu zapiąć?
Proszę panią, ja nie będę mandatów płacił.
Sama?
Nie wolno tak jechać.
Proszę pana, myśmy wczoraj tak
A jak mam jechać?
Dziecko pasy, ale to mnie nie interesuje, no proszę panią.
samo jechali, ale tak samo myśmy jechali wczoraj.
Dobra, dziękuję za przejazd.
Dobra, wie pan co, niech pan nie wkurwia mnie z samego rana, dobrze?
Będzie pani na YouTubie.
No. Będzie pan na YouTubie.
Nie jedziemy, nie jedziemy, nie jedziemy.
Będzie pan. Siedź.
Dają trzymaj. Dają
Siedź, siedź, tu siedź, bardzo dobrze. No przecież zapnij się. No widzi pan, jak ona chce je na kolanach.
Proszę panią, nie pojedziemy.
Siedź.
Nie jedziemy.
Zapnij ją tu.
Nie jedziemy, proszę opuścić samochód.
Jula. Nie, mi się śpieszy, proszę pana.
Proszę pana,
Proszę panią, nie pojadę.
Dobra, bo ja...
ja muszę do pracy jechać.
Ale ja nie pojadę.
Ale dlaczego pan nie pojadzie? To ja tu zapinam ją.
Ale ja zapinam ją, ale zapnął ją, niech pan zobaczy, już ją zapina, ja do pracy już się śpieszę tak samo.
Nie jadę, dziękuję.
Siedź, daj mi mój teraz.
Dobra, chwileczkę tam, kawałeczek.
Siedź, przecież to jest kawałeczek.
Proszę panią, czego pani nie rozumie?
No już, zapnij.
Nie jadę, proszę opuścić samochód. Nie pojadę.
Ale panie,
Nie dam sobie, żeby ktoś na mnie krzyczał.
Przepraszam pana, dobra, ja pana przepraszam,
Nie pojadę.
przepraszamy pana bardzo,
niech pan jedzie, bo nam się
Nie, nie
wie pan, ja do
śpieszy, naprawdę.
pojadę. Proszę wyjść.
pracy muszę.
Dziecko się denerwuje.
Proszę wyjść.
No i przepraszam, no niech pan zawiezie nas do, wie pan, ja do pracy jadę.
Nie pojadę. Proszę pana, jestem zdenerwowany, ręce mi się trzęsą, nie będę prowadził tak samochodu.
Ale czym pan jest zdenerwowany?
Proszę opuścić samochód, bo zadzwonię na policję.
Ja panu taką opinię wystawię, że pan się...
Proszę bardzo, ja zaraz pani też opinię wystawię. Wszystko jest nagrane na kamerze.
Dobrze, jest właśnie nagrane na kamerze, jak się pan zachowuje do klientów.
No, super. Tak, tak. Najpierw mnie pani opierdoliła, a teraz każe mi pani jechać z dzieckiem bez pasu.
Jak się pan zachowuje do klientów. Jakoś wszyscy tak jedziemy, tylko pan jakiś kurwa pojebany jest.
Do widzenia. Ja nie będę płacił mandatów. Będzie pani sławna.
Idź się, człowieku, weź ty się ogarnij trochę.